szóstego stycznia. Miasto, park. Zima zawitała. W nocy popadał śnieg. Robiło się biało. Tu pasieka. Już od roku tu stoi, ale w tym roku za niedługo będzie wracała na stare miejsce. Już tam zakończyły się jakieś prace budowlane. Mi się jakoś obraz trzęsie, nie wiem, czy to będzie widoczne też na filmie. Stary, stary telefon. Dzieci mi dały. <laughs> O, jakieś tu pszczoły siedzą. I tam siedzą, i tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, powiedzmy uliczek. Ten kłąb nie jest może jakiś duży, ale to jest pszczoła krainka. Zobaczymy dalej. Teraz tutaj jest meda. Gdzieś tam głęboko siedzą. Mają jeszcze full żarcia. No. Nawet nie wiem, jaka siła, ale ja mam dzisiaj latarki. Ostatnio patrzyłem w grudniu, to tu ładnie wyglądały. Teraz się bardziej zbiły, bo przyszedł mrozik. Znaczy mrozik, no u nas teraz jest chyba z minus dwa. W nocy było minus cztery, to... Ale się zbiły mocniej w kłąb. To kolejny bardzo mały kłąbek, kłębik, kłąbek. Tu niby są trzy uliczki, a tam jeszcze bardziej w czwartej też, także no trzy i pół uliczki. Tam niżej też sięgają troszeczkę. No ale <clears throat> jest tutaj, to, to jest mała taka siła, bardzo mała. Chociaż te pszczoły, my już to mam też od paru lat tą pszczołę, tam jakoś się sama tam w miarę ogarnia. W sensie, w sensie takim powiedzmy ży-, życiowym. Oczywiście ją leczę, ale chodzi mi, że ona od, od tych tam kilku lat zawsze była taka licha, licha z zimy wychodziła. Nie ma też za wiele miodu.
To jest coś chyba, pamiętam, jakaś moja tam zabawa yy, hodowlana. To jest coś chyba jeszcze odnośnie pszczoły primorskiej. Przynajmniej taką miała nazwę yy, handlową, jakąś tam. Może coś, coś w tym jest. Gdzieś tam ostatnio oglądałem, nie wiem, czy to Grzesiu mówił, Pawluk, że właśnie Primorsko u niego to też nie ma jakiejś takiej mega, mega siły. Następny to jest jakaś krainka właśnie, właśnie, właśnie rok temu miałem jakąś fazę na powrót do krainek. O, a tu widać, kurde, też te pszczoły jakieś takie roz... nie wiem. Tip żarcia, ale to tych pszczół to jest raz, dwa, trzy. Tam coś trochę, no też mała jakaś siła, przynajmniej, że tak powiem, <laughs> prawie, prawie żadna. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze zaświeciłem lata, lampką z telefonu w, w tą krainkę, no tam powiedzmy cztery uliczki, no też tam dosyć słabo, ale te krainki ogólnie no, nie zimują w dużej sile, chociaż nie twierdzę, że, że, że to jest dobrze, nie? Zobaczymy, co będzie za miesiąc. Teraz to kolejna rodzinka. Co tu słychać? Hello? O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Powiedzmy tam coś jeszcze w ósmej się kręcą, ale to tak nie można liczyć, że tam jest osiem uliczek, bo to, to jest centrum tego kłębu, tutaj jest, tam gdzieś jeszcze się kręcą te pszczoły. Żarcia mają dużo. No, to jest moja ulubienica w sensie rodziny pszczelej na tej pasiece. To jest jeszcze pszczoła od Jacka Merca. Dostałem od niego matkę w chyba dwa tysiące siedemnastym roku. I tutaj właśnie w tym ulu się to samo czynie tu dzieje. Już nie wiem, jaka to już jest, która to już jest z kolei matka, ale po tamtej matce właśnie od Jacka. Ale tutaj po prostu te pszczoły tylko są leczone. Yy, no, tak jak tylko oczywiście zdążę i umiem, a nie zawsze zdążę i umiem. <laughs> Ale ona właśnie jakoś zawsze sobie mniej więcej radzi, to mi się podoba, nie? Bo są też takie pszczoły przy tym moim takim równym, a niekoniecznie sprawnym leczeniu. Niektóre dają radę, a inne, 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 inne nie. I to właśnie jest też takie ciekawe przy pszczołach, że jak też przy ludziach, nie? Że wszyscy niby mniej więcej tacy sami jesteśmy, ale nie wszystkim równo idzie. Dobra, dalej. To będzie, to będzie od Adama Jasińskiego. Też mi dał jakąś fajną Jadwigę.
Oj, coś tam spadło. Hello. O, tam gdzieś są głęboko, to ja tam nie wiem, czy to będę umiał teraz włączyć latarkę. Kurde. No nie umiem. Ale słuchaj, zaraz włączę lampkę, może je zobaczę gdzieś tam niżej. No, za zaświeciłem pszczołom w oczy tą lampeczką z komórki. A tam jakieś pięć uliczek jest tej pszczoły, nie? Jadwiga, Jadwiga, taką ma fajną nazwę roboczą. Jadwiga. Tak, i, i mają dużo jedzenia, aż za dużo. <clears throat> W sumie te moje pszczoły prawie wszystkie zimuje na dwóch korpusach. Ale to nie jest tak, że one siedzą na tych dwóch, tylko po prostu ja tak nie mam czasu walczyć jakby trzeba było i czasami też kombinuję sobie różne rzeczy. I na pewno na dwóch jest też fajnie pszczoły zimować. Ale pewnie też sporo pokarmu będę musiał z wiosny zabrać, nie? Ale zobaczymy. Przynajmniej mają komfort, że, yy, że, że mają ładny zapas pokarmu, oczywiście. Ojej. Śnieg mi się chyba zrobił, kurde. Cholera. No, tu kolejna krainka. No to będzie trochę nie, niewyraźnie. Kolejna krainka, ale jeszcze ja tu ją znajdę. Słychać. Też tutaj dużo pokarmu, ale gdzieś tam niżej siedzą. No, też tutaj zaświeciłem, to jest sześć uliczek z pszczołami, także fajnie. Powiedzmy, że fajnie. Jeszcze mi zostaje tu obok Buckfast też od Adama. No i tamten jeszcze ten Langstroth, ale nie wiem, czy tam mi się chciało otwierać, bo no, no, no może. Teraz ten ostatni w tym rzędzie. O, słychać, no i też gdzieś głęboko. Tutaj wszędzie pokarmu dużo. Zaświecę lampką, zaraz dopowiem. Sprawdziłem lampeczką. To jest sześć uliczek w tym ostatnim ulu wielkopolskim. Tamtym. Bo za, zaczynałem od tej strony tak. Czy ten Langstroth. No zobaczę, może mnie nie zeżrą. Tutaj zmieniałem matkę jakoś na jesień, bo tu z boki były pszczoły. No może złe nie były, ale też nie były fajne. Trochę mi tutaj żarły, to jakiegoś buckfasta tu wsadziłem.
Aha, tego, dobra. Zobaczymy. Hello. Siedzą te pszczoły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No też tutaj przynajmniej sześć uliczek tu z góry. Sześć uliczek z góry. Nie wiem, jak tutaj one głęboko. O, tu widzę, jakaś pszczoła się kręciła. Ja zobaczę. Nie, aż takiej to siły nie będzie. Ja tu wyłączę na razie. Nie otwieram tu korpusa, nie będę ich już tą, powiem, stresował, ale faktycznie w tym, bo teraz myśmy tu patrzyli, zdjąłem tą podkarmiaczkę, to były te, te, te sześć uliczek powiedzmy. No i tu w tym oczku niżej, tam zaświeciłem, są pszczoły, widać. No także może, może i to jest taki fa- fajny kłąb sobie, znaczy dla mnie fajny, bo pewnie niektórzy mogą mieć większe, ja tam nic nie neguję, fajnie, że mają super hiper, ale jest jak jest i, i ogólnie co tu w mieście, z tego co widać, no były tam powiedzmy dwie rodzinki słabsze może, chociaż myślę, że powinny dać radę. Oczywiście to były tylko takie wglądy z góry, więc no nie wszystko tam dobrze byłem w stanie zobaczyć, ale na pewno dużo pokarmu jest, także tu mogę być spokojny. Gorzej jest nad Wisłą, dzisiaj byłem nad Wisłą, tam tylko dwie rodziny mam. Jedne powiedzmy w szyku dla mnie, a drugie no właśnie takie też mało tych pszczół. Tak zastanawiam się, czy przeżyją. Zobaczymy. Na pewno, na pewno też tam mają jeszcze pokarm, więc jeżeli chodzi o zapas, to jestem spokojny. Wczoraj, wczoraj byłem też na Kujawach, tam pięć chyba rodzin w Langstrocie. No dobrze to wygląda, w sensie dobrze, no także rokują. Nie ma może jakiejś mega, mega siły, nie wiadomo jakiej, żeby coś opowiadać, ale to jeżeli nawet są pszczoły na sześciu uliczkach, jak tutaj te, te, w tym Langstrocie sześć uliczek jest, no to ja myślę, że to jest dobrze, nie? Yy, przynajmniej na te tu moje, yy, moje warunki i moją, i moją praktykę i wiedzę. No, opuszczam już to pasieczysko miejskie. I tak dość syfu zrobiłem, bo te pszczoły tam gdzieniegdzie były takie już rozbiegane, poprzez to, że właśnie yy, hałas dochodzący w miarę prze, przeglądów, tak, ul za ulem, to te kolejne już się tam jakoś rozbudzały. Yy, no tak to jest, no niestety zimą, szczególnie jak jest śnieg czy mróz, to te pszczoły są jeszcze bardziej uczulone. Jak już śnieg skrzypi, to już w ogóle, aż się potrafi ul gotować, tak to słychać. Więc nie ma co nadmiernie może chodzić, płoszyć, no ale Co jakiś czas, tam raz w miesiącu myślę, chociaż trzeba by zajrzeć, nie? Mam już też dwie rodziny chyba w, w innym miejscu wytypowane, gdzie będę dawał pewnie za niedługo ciasto, gdzieś może w połowie miesiąca, może trochę później. Tak tylko awaryjnie dam ciasto, bo być może tam jest gdzieś jakiś, jakiś, jakiś zapas jeszcze, znaczy mają tam jakiś pokarm widać, ale yy, to nie jest takie tutaj w tych ulach. Dlatego awary, awary, awaryjnie właśnie, awaryjnie dam ciasto, żeby tam po prostu miały w razie czego, nie? Zaraz idę na to nowe miejsce pa, pasieczne, znaczy na nowe, na stare miejsce po remoncie. Zobaczymy tam jeszcze. No dobra, zbliżam się. To jest jakieś, myślę, między starym, tym, znaczy tamtym obecnym pasieczyskiem awaryjnym, a tym, które tu było dla mnie od zawsze. To jest jakieś, no sto metrów to może bym przesadził, ale pewno z osiemdziesiąt? To spokojnie będzie, nie? O, tu mam taką furteczkę jakąś, jak w westernie. Dwa skrzydła. Tu już chłopacy y, troszeczkę mi tutaj, że tak powiem, prześwietlają y, strefę pasieczyska, bo przez dziesięć lat, a tu już mam pszczoły dziesięć lat, trochę tutaj obrosło i będą tutaj czyścić, żeby było troszeczkę więcej właśnie światła. Tą jabłonkę lekko przy, przytną z tyłu tą leszczynę. No i co? I tak samo to będzie stało, jak, jak, jak stało przez te wszystkie lata. To mi ekipa zrobiła takie stojaki, po prostu bloczki betonowe. Bloczki betonowe i no i tyle, nie? No. No i tutaj właśnie będę chciał po tej akcji oczyszczania, prześwietlania z tych gałęzi tutaj różnych, będę chciał ule przenosić na docelowe miejsce jeszcze przed obrotem wiosennym. Może być taka pogoda, jak jest dzisiaj, może być ciut cieplej, byleby nie było trzaskającego mrozu i, i śniegu po łydki, bo to wtedy będzie no trochę to trudno zrobić. Ale myślę, że za, za tydzień jakiś, za góra dwa, to będzie trzeba już te pszczoły tutaj przenosić, żeby już się oblatywały wiosennie w tym pasieczysku. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego na cały ten nowy rok pod każdym względem i, i pszczołowym, i życiowym, i a można by dużo mówić, nie? Z obserwacji, co się dookoła nas dzieje i, i politycznie, geopolitycznie, i narodowo.
Ach, tak, ogólnie jestem jakoś tak rozczarowany troszeczkę naszym narodem, naszym społeczeństwem. No wiadomo, już idzie wymiana po, pokoleniowa. Wchodzą teraz pokolenia już dla mnie do, dość młode w życie i niosą już, że tak powiem, swoje niby wartości, ale no nie wiem, dla mnie to, to wygląda tak, jakby to, to są takie pokolenia troszeczkę pokiereszowane przez różne wirusy, różne wirusy, różne takie już, no, że tak powiem, jakieś za-, zakłócenia. I zaraz może być taki efekt jak, jak przy pszczołach. My, znaczy my, no, stara pszczoła lotna, stary człowiek już odchodzi, zaraz przychodzi młody. No zobaczymy, zobaczymy. No to jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia.